Na duchową patronkę edycji Festiwalu 2020 wybrałam prekursorkę wolnościowego tańca, wizjonerkę i artystkę totalną Isadorę Duncan. Wszystko się zgadza. Ta legendarna amerykańska choreografka i tancerka z przełomu XIX i XX wieku stworzyła manifest Taniec przyszłości. Tak, to wszystko prawda. Kiedy w zeszłym roku, chyba jesienią, przygotowywałam program na tegoroczny festiwal i decydowałam się na wybór postaci Isadory, na duchową przewodniczkę, nie zdawałam sobie sprawy z tego, że będzie aż tak aktualna i ten temat wolności wróci z taką siłą.
Blok tekstów re:Isadora, który miałam przyjemność redagować, składa się z 5 artykułów o Isadorze Duncan, a właściwie z 4 artykułów i jednej fantazji. Pierwszy artykuł jest autorstwa dr Alicji Iwańskiej. Jest to tekst historyczny, który ukazuje relacje między tańcem wyzwolonym, duncanizmem, a polską sceną tańca. Od właściwie początku XX wieku do tak naprawdę współczesności, która często nieświadomie wciąż korzysta z tego, co Duncan dawno, dawno temu zainicjowała. Drugi artykuł to tekst Emilii Cholewickiej, która przygląda się zagadnieniu inkluzywności płci w twórczości Duncan i w bardzo ciekawy sposób z jednej strony patrzy z perspektywy tamtych czasów na nasze czasy dzisiejsze, a z drugiej przykłada współczesne ujęcia genderowe. Trzeci tekst to tekst Kasi Wolińskiej, artystki, tancerki, choreografki, która rozważa założenia programu edukacyjnego Isadory Duncan. Czwarty tekst jest mój. Piszę w nim o tym, co o Isadorze Duncan pisano po polsku. I wreszcie piąty tekst, tekst Magdaleny Przybysz. Jest to rozmowa przez Messengera. W ten sposób Magdalena Przybysz ujawnia, jak bardzo Duncan była jedną z tych kobiet, które wydeptywały ścieżki, którymi kroczymy dzisiaj w kontekście obyczajowości, seksualności, praw człowieka. A zatem 5 autorek, 5 tekstów. Zapraszam do lektury.